Jaki jest związek pomiędzy niepodległością i praworządnością? Niepodległość to znaczy wolność, to znaczy brak przymusu, który zmusza nas do podejmowania działań wbrew naszej własnej woli. Ale oczywiście, ale czym jest wobec tego praworządność? Prawo przecież nas do czegoś zmusza, do czegoś zobowiązuje. To prawda. Tylko że na prawo można spojrzeć w dwojaki sposób. Albo jako na miecz, który wisi nad nami i zmusza nas do działania. Albo, to jest inna koncepcja prawa, prawo jest tarczą, która służy słabemu do obrony <clears throat> przed arbitralnością władzy. I jeżeli chcemy rozważać związek pomiędzy niepodległością nowoczesnego państwa i praworządnością, to idzie nam o sytuację, w której z jednej strony prawo nie jest pozbawione miecza po to, żeby wymusić swoje działanie, ale jednocześnie prawo jest skuteczną tarczą, którą słabszy może podnieść w obronie swojej nie tylko przeciwko swojemu współobywatelowi, ale również wobec władzy, która w arbitralny sposób chce naruszyć jego status, jego prawa i wolności. Otóż nowoczesna praworządność zakłada, że prawo jest jednocześnie i mieczem, i tarczą. I jest tarczą w obronie tych, którzy są słabsi, których prawo chroni również wobec władzy, która ma czasami tendencję do arbitralnego działania.